Dziś naprzeciw siebie stają dwa kompaktowe modele spod znaczka Skody, czyli Fabia i Scala. Porównajmy te modele. Fabia idealna dla osób szukających kompaktowego miejskiego auta, które sprawdzi się również na krótkich trasach poza miastem. Wyposażona w silnik jeden zero czyni ją niezwykle oszczędnym, a przy tym praktycznym wyborem pośród aut z jej segmentu. Scala oferuje więcej przestrzeni, co czyni ją bardziej uniwersalną, szczególnie dla rodzin. Dobrze nadaje się na dłuższe trasy i bardziej wymagające potrzeby transportowe. Gama silników względem Fabii rozszerzona została o silnik jeden pięć T S I, co czyni Scalę bardziej elastyczną. Podsumowując, jeśli szukasz bardziej ekonomicznego i praktyczniejszego rozwiązania dla pojedynczych użytkowników lub mniejszych rodzin, wybierz Fabię, a jeśli zależy Ci na przestronniejszym i bardziej wszechstronnym modelu, idealnym na dłuższe trasy i dla rodzin potrzebujących większej przestrzeni, postaw na Scalę.